Słuchajcie, to jest Patryk. Zajmie się elektroniczną częścią naszego planu. Zaraz przyjedzie reszta.
Co jest naszym celem?
Na zewnątrz drugi magazyn na prawo. To fabryka kryptowaluta, jednocześnie depozyt elektronicznych pieniędzy. A. Są, proszę bardzo. Spóźniliście się ponad minutę.
Przepraszam, szefie.
Skupcie się. W środku jest czterech ochroniarzy. To zawodowi policjanci, emeryci, z krótką bronią. Trzeba ich zdjąć jak najszybciej. Wejścia są dwa. Żyła i Dorian wchodzicie tędy, a wasza dwójka tu. Gramy, słuchajcie, w okrojonym składzie, ale dacie sobie radę.
Co jest w środku?
Dyski z kryptowalutą na jakieś 3,5 miliona złotych.
To tym razem, szefie, nie gotówka?
To jest lepsze niż gotówka, słuchaj. Elektroniczna kasa, która nie zostawia żadnego śladu. Jak oczyścicie wnętrze, wchodzimy z Patrykiem i wynosimy dyski. Jasne?
Zaraz, co mam rozwalić bramę, wjechać tam do środka?
Jak usuniecie ochroniarzy, ty wjeżdżasz do środka. No to słuchajcie, do roboty!
Ty, koleś, ja cię znam.
Pierwszy raz się widzę, człowieku.
W komendzie miejskiej latasz, kur... Jesteś psem.
Pojeb... się!
Co ty
Przerwa z tyłu!
Policja, odłóż broń! Pokaż ręce! Ręce na auto! Nic ci nie jest?
Nie, wszystko w porządku. Druga. Za bardzo się nie spieszyliście.
Dobra, panowie, zabierajcie ich.
Ty jednak jesteś psem.
Nie da się ukryć.
Patryk, miałeś go sprawdzić! Mówiłeś, że jest czysty!
Zabieramy ich.